Siema, z tej strony M K. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki szybki update'ik. Ja pokażę tylko to, co się u mnie tutaj zmieniło w akwarium od ostatnich dwóch tygodni. Postaram się Wam wrzucić zdjęcie, jak to wyglądało dwa tygodnie temu i jak to zarosło. Kilka słów o tym akwarium, co się działo tutaj przez ostatnie dwa tygodnie. Jeżeli chodzi tutaj o tego lotosa, no to musiałem mu wyciąć cztery liście, ponieważ po pierwszym tygodniu położył mi te cztery liście na tafli, wo-, na tafli wody i, i zakrył mi całkowicie światło. Ja mam jeszcze pistię i mam rzęsę wodną, więc tego światła i tak mało trafia gdzieś na dno do akwarium, a lotos jeszcze mi to po prostu wszystko zakrył, także no było ciemno. Wąkrotka u mnie szybko rosła i, i nadal szybko rośnie, ale ten film chciałem Wam pokazać taką różnicę po, po dwóch tygodniach, bo od dwóch tygodni stale podaję nawozy do słupa wody, tak? Jest od tego sterownik odpowiedzialny, pompki i one podają nawozy. U mnie podawane jest mikro, makro i karbo. Mikro i makro oczywiście ogólne nawozy i, i karbo jest osobno. Trzy pompki, yy, trzy jakby nawozy są dozowane. Nie będę mówił dzisiaj w jakich ilościach i dlaczego, tylko po prostu yy, powiem, że od dwóch tygodni nawozy są podawane codziennie i stale. No wcześniej nie miałem na to czasu i podawałem jak byłem w domu albo jak miałem chwilę, tak? I, i po prostu yy, zdarzało się, że <laughs> nawozy podałem do słupa wody raz na trzy dni. Mając oczywiście dwutlenek węgla z butli jeszcze dodatkowo, tam widzicie e, spiek ceramiczny. Te rośliny dosyć fajnie u mnie rosły, ale w tej chwili to już trochę jest przesada, bo tak, cała ta Ludwigia z prawej strony, którą tutaj widzicie, e, to są wszystko nowe szczepki. Ja Wam je pokażę i tak trochę z bliska. Oczywiście nie mam problemu z glonami, tutaj nie ma, nie ma, no nie ma glonów, tak? Na niej, ale wyostrz się. Nie wyostrzy. Dobra, ale wcześniej jej też nie było, ona też jest, no nie ma glonów, bo jest pod całym dyfuzorem od C O dwa. Ta krypta bardzo fajnie poszła. Oczywiście tutaj gdzieś, gdzieś tutaj widać nową szczepkę, którą ona sobie gdzieś tam wypuściła. Także ona, ona bardzo fajnie rośnie. No i wszystkie rośliny dosyć fajnie rosną i dosyć szybko, a tak Ludwigia jest wyciągnięta, bo musiałem przyciąć tylnią ścianę, bo na tylnej ścianie było już tyle Ludwigi i położyła mi się na tafli wody, więc też mi zasłaniała i postanowiłem ją przyciąć i wsadzić tutaj. A zobaczcie, co jeszcze się z bakopą tam stało, tam jakiś kawałek rogatka, niniasa, te wszystkie łodygowce.
I muszę ciąć łodygowce minimum raz w tygodniu. Bo nawet jeżeli je zetnę gdzieś tak do dziesięciu centymetrów od, powierzch-, od żwiru, tak? Czyli powiedzmy do tafli wody mamy jeszcze te dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć, to one w ciągu tygodnia jej dotkną. Dotkną mi tafli wody. Widzicie tutaj e, kiryska, e, ja mam pandy, a to jest akurat albinos od mojego znajomego, bo tam już kiedyś pisałem na, na Facebooku wczoraj, czy, czy przedwczoraj bodajże pisałem na Facebooku, że znajomemu pękło akwarium i przywiózł mi swoje rybki. Mam nadzieję, że one już dzisiaj czy, czy pojutrze stąd wylądują i ich nie będzie. Dobra, ostatni rzut oka na akwarium, jak to teraz wygląda i będziemy kończyć. Nie będę mówił więcej, pokażę zdjęcie. To by było na tyle. Siema.